Pielgrzymka przez wiele wieków ruszała z Otynia do Klenicy z figurą, oryginalną figurą Matki Bożej, tam na odpust 2 lipca. Tam były czuwania nocne z 1 na 2 lipca i nawiązujemy właśnie do tej tradycji wielowiekowej. W tym roku towarzyszy nam hasło Maryja prowadzi do wspólnoty Kościoła i chcemy tej wspólnocie odnaleźć siebie, swój sens, swój cel, to wszystko, czym możemy na co dzień żyć. I też ma nas skłonić do tego, żeby we swoich wspólnotach, swoich małych grupach, tam gdzie żyjemy, gdzie się rozwijamy, również być świadkiem Jezusa Chrystusa, by również świadczyć o swoich wspólnotach, rozwijać te wspólnoty w miarę możliwości, by one również w tych czasach niełatwych nam były ostoją, by również nas przybliżały do Jezusa Chrystusa.